Chcesz dobrze wypaść w telewizji? To bardzo dobrze trafiłeś. Zaczynamy! Cześć, tu Marta Radziach, a to kolejny odcinek cyklu Akcja Prezentacja. Dzisiaj powiem Wam o tym, jak się przygotować do wystąpienia w telewizji, gdy zostaniemy o to poproszeni, żebyśmy wystąpili właśnie jako gość albo ekspert w danym temacie. To zaczynając tak zupełnie od początku, wyobraźcie sobie, że ktoś do Was dzwoni właśnie z propozycją wystąpienia w danym programie. Co robicie? Po pierwsze, zgadzacie się. Oczywiście, o ile formuła i temat programu, wystąpienia Wam odpowiada. Ale dlaczego się zgadzacie? Bo mimo, że takie wystąpienie na pewno wiąże się ze stresem, to jest to też ogromna szansa na promocję. Promocję Was samych, ale też i Waszej marki. Dlatego przede wszystkim warto wykorzystać tę szansę. Ale warto także zapytać o to, co to za program, kto będzie prowadzącym, ile macie czasu na wypowiedź i czy na przykład potem będzie szansa zobaczyć takie wystąpienie albo choćby uzyskać link do niego, żebyście później mogli na przykład pochwalić się nim wśród znajomych czy też kontrahentów. Druga sprawa to przygotowanie. Przygotowanie zarówno merytoryczne, jak i przygotowanie wizualne. Jeśli chodzi o merytorykę, na pewno skoro do Was zadzwonili, to jesteście ekspertami w danej dziedzinie i to Wy doskonale znacie ten temat. Ale dobrze poukładać sobie w głowie, co chcecie powiedzieć i pamiętajcie, że w telewizji jest zawsze mniej niż więcej czasu. Dlatego dobrze sobie skonkretyzować dokładnie to, co chcecie, żeby zaistniało na antenie, bo najczęściej jest tak, że tego czasu jest mniej niż więcej. Więc dokładnie obmyślcie sobie plan, dokładnie wyobraźcie sobie tą sytuację, żebyście później wiedzieli dokładnie, co chcecie przekazać. A z drugiej strony mamy przygotowanie wizualne. I tutaj odradzałabym ubieranie się w zielone albo też w niebieskie bluzki, spódnice, garnitury, cokolwiek. Dlaczego? Dlatego, że część programów nagrywana jest na greenboxie albo blueboxie. I gdy założycie zieloną lub niebieską rzecz, może dojść do takiego efektu.
Roby, he's here to help me out here. Woo! I can do the weather like this. <laughs>
Jeśli chodzi o strój, odradzałabym także zakładanie czegokolwiek, co ma mniejsze wzory, bo to zwyczajnie interferuje, czyli można powiedzieć, że te paski albo kratka nam się po prostu w kamerze poruszają i to bardzo odwraca uwagę. Zresztą popatrzcie na tego dziennikarza.
More like kind of pure talent than Brady, even if he doesn't have some of the other attributes.
Unikałabym także, to w przypadku pań, dużej biżuterii. Wyobraźmy sobie, że mamy choćby takie bransoletki. Już widzicie, że one same robią dużo hałasu, a wyobraźmy sobie, że jeszcze gestykulujemy i uderzamy tą bransoletką o stół. To też powoduje zakłócenie, więc takiej biżuterii, dużej biżuterii lepiej unikać. Mamy przygotowanie merytoryczne, mamy przygotowanie wizualne, to jeszcze przygotowanie mentalne, czyli stres. Stres, zwłaszcza jeśli występujemy pierwszy raz przed kamerą w telewizji, na pewno się pojawi. Jak sobie z tym stresem poradzić? Zachęcam tutaj do obejrzenia jednego z odcinków cyklu Akcja Prezentacja. Tam szczegółowe wskazówki dotyczące tego właśnie, jak radzić sobie z tremą podczas wszystkich wystąpień publicznych, również tych w telewizji. No i wreszcie nastał ten ważny dzień, dzień, w którym wystąpicie w studiu telewizyjnym. Co robicie? Przyjeżdżacie przede wszystkim wcześniej. Wcześniej, żeby się nie stresować, żebyście mieli czas na to, żeby pójść jeszcze do make-upu i poprawić swój makijaż, a w przypadku panów w ogóle nałożyć taki podkład na twarz, żeby się troszkę rozejrzeć, zobaczyć, jak wygląda studio, być może także porozmawiać jeszcze o konkretnym temacie tego też programu, żebyście po prostu czuli taki komfort. Im wcześniej, tym lepiej, bo będziecie też bardziej oswojeni z nowym miejscem. Przygotujcie się także na to, że przed wejściem do studia zostanie Wam przypięty, no właśnie, mikrofon, czyli z tyłu będziecie mieli mikroport, który najprawdopodobniej albo zawiśnie na pasku Waszych spodni lub też spódnicy. Ważne jest to, żeby się tym nie stresować. To ma tylko po prostu doprowadzić do tego, że Wasz głos będzie bardziej słyszalny. Także absolutnie niech Was nie zestresuje to, że będziecie mieć takie urządzenie i że będziecie lekko okablowani. Rozmowy w telewizyjnym studiu najczęściej prowadzi się na siedząco. O tyle bardziej komfortowo dla Was, że nie widać choćby pod stołem drżących nóg. Ale warto zapanować nad tym, co widać, choćby nad gestykulacją.
Tutaj y, polecam Wam jeden z odcinków cyklu Akcja Prezentacja, w którym mówię o tym, co zrobić z rękoma. Ale warto także popracować nad postawą, czyli nie garbimy się, nad uśmiechem na naszej twarzy, a także nad kontaktem wzrokowym, który powinien być utrzymywany tylko i wyłącznie z gospodarzem danego programu. Nie patrzymy w kamerę, to dziennikarz, prezenter patrzy w kamerę, my patrzymy na dziennikarza i prowadzimy taką zwykłą, tradycyjną rozmowę. Pamiętajcie, że występ w telewizji to jest dla Was szansa, dlatego bądźcie uśmiechnięci, w miarę możliwości wyluzowani i opanowani i pamiętajcie, że to Wy, nikt inny jest ekspertem w danej dziedzinie, dlatego powiedzcie dokładnie to, co mieliście w planie.
That's a great story.
Oczywiście trzymam kciuki za Wasze wystąpienia i jeśli podobał Wam się ten odcinek cyklu Akcja Prezentacja, to zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, a także do kontaktu. Kontakt małpa martaradziach kropka p l. Do zobaczenia. A jeśli słyszeli Państwo jakieś niepokojące dźwięki w trakcie tego nagrania, to jest to sprawka właśnie tego dżentelmena. Benio i tak starał się być bardzo cierpliwy, także bardzo mu dziękujemy za to, że był taki grzeczny.
Me, where you I will be my own.